Jeżeli myślicie aktualnie o zmianie pracy ym, i czy to będzie zmiana z etatu na etat, czy chcecie przejść z etatu e, na swoją działalność, czy po prostu szukacie e, innej firm, w innej firmie pracy, bo ta, w której jesteście, nie spełnia Waszych oczekiwań, to zachęcam Was do zapisania się do mojego bezpłatnego newslettera. To jest newsletter, który wychodzi w każdy czwartek, czyli na Wasze skrzynki w czwartki, tylko w czwartki. E, Wychodzą nowe numery, wyszło już ich szesnaście czy siedemnaście. Mm, Jest to naprawdę spora dawka wiedzy w pigułce tak naprawdę. E, Co tam znajdziecie? No znajdziecie tam na przykład tajniki e, dobrego C V, znajdziecie strategię szukania pracy, znajdziecie numery dotyczące motywacji, czyli na przykład co robić, gdy ci się po prostu nie chce. E, Znajdziecie tam również numer, którego tytuł brzmi Nie jestem wystarczająco dobry, wystarczająco dobra, e, takie przekonanie i jak sobie z nim radzić. Mm, Co jeszcze tam mamy? Na przykład pytania, które trzeba by było sobie zadać przed zmianą pracy, żeby zobaczyć, czy to jest akurat dobry moment. Jest tam naprawdę sporo wiedzy, którą otrzymujecie e, za darmo, e, a spamować Wam skrzynek nie zamierzam. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to link do zapisu znajdziecie tutaj e, na YouTubie w opisie mojego kanału. Możecie sobie w ten link kliknąć i zapisać się, do czego zachęcam. Pozdrawiam serdecznie.